Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca. Moje macierzyńskie serce nieustannie zaprasza was, abyście trwali złączeni w woli Bożej. Każda istota ludzka, która poświęca swoje życie życiu w woli Bożej, stanowi triumf dla domu mojego Syna, niebo raduje się i wylewa wszystkie błogosławieństwa dla tej duszy, i rozszerza je na inne potrzebujące dusze. Obdarzona boską miłością i wraz z miriadami niebiańskich legionów, posłuszna wezwaniu mojego Syna, by strzec jego ludu, wzywam Cię do ujęcia moich rąk, abyś nie zginęła w tej decydującej chwili, kluczowej dla zbawienia dusz. Wróg dusz krąży wokół każdego ludzkiego stworzenia, szukając tych, którzy są letni, aby ukraść ich myśli, szuka tych, których umysły może zamącić grzechami, aby ludzkie serce stwardniało jak skała, i nie pozwoliło na żaden czyn lub działanie, które mogłoby sprawić, że moi wierni wzniosą się do życia wiecznego. Wróg pragnie nieprzyjaźni między człowiekiem a jego Stwórcą. To właśnie to pokolenie, i żadne inne, zaangażuje się w walkę z Bogiem Ojcem, jakiej jeszcze nigdy nie było w historii ludzkości. W moim sercu pozostaje miejsce dla każdego z moich dzieci. To wolna wola człowieka dokonuje wyboru, przyjść do mojego serca i być uratowanym, czy trwać pośród zła, które doprowadzi do zguby. Wola ludzka jest błogosławieństwem dla moich dzieci, gdy nie pozwala, aby ludzkie ja ją kontrolowało. Dusza, która jest zdominowana przez wolę ludzką, jest pochłonięta wadami i namiętnościami, i z powodu swojej woli, nieustannie powiększa swoje ego, aby być podziwianą. Nie kieruje się dobrem, lecz złem, żyje z urazy i chęci zemsty, a to zaciemnia duszę. Umiłowane dzieci. W tej chwili pracą szatana jest podtrzymywanie grzechów aktywnych w człowieku, aż staną się złym nawykiem, wadą, tak że ludzie pójdą za smutnym zakończeniem innych ludzkich stworzeń, które oddały się grzechowi i w ten sposób stracą duszę w ogniu wiecznym.
Dzieci. Przychodzę wezwać was, abyście wzięli w posiadanie boskie dobra, które mój Syn wam przydzielił. Przychodzę wezwać was, abyście wzięli w posiadanie dziedzictwo, które mój Syn zapisał wam ze swojego krzyża. Wśród tych dóbr ofiarowuję wam swoje miłosierdzie i tę matkę, aby was prowadziła i wstawiała się za każdym z was. Umiłowane dzieci. Nie mogę zwrócić się do moich własnych dzieci bez ostrzeżenia ich, że znajdują się teraz w chwili, gdy zły pożera duszę, aby je zabrać na zatracenie i aby sprawić, że wykroczenia przeciwko mojemu synowi będą stale większe, oddzielając ludzkie wyznania od modlitwy, zamgławiając umysł i zaślepiając inteligencję, aby utraciły wiarę. Dzieci. W tej chwili zło przeniknęło z siłą i zorganizowało zagubienie ludu mojego syna, aby zmusić go do ciągłego podziału mistycznego ciała mojego syna, aby zdezorientować wszystkich świeckich i z jeszcze większą determinacją doprowadzić dusze konsekrowane do zguby, aby kapłani odłączyli się od prawdziwej nauki i od prawdziwej wiary, doprowadzając lud mojego syna do życia w zagubieniu, i co jest jeszcze bardziej niebezpieczne w rozpaczy. Dzieci. Ci, którzy kochają nasze święte serca, są świadomi swego obowiązku bycia posłańcami naglącego wezwania skierowanego do nich i ich braci, także pozostaną czujni w świetle wielkich zagrożeń, które na nich czyhają, pomiędzy innymi apostazja ciała mistycznego, którą widzę z wielkim smutkiem w moim sercu, ponieważ widzę wielką odpowiedzialność za to ze strony wielu moich drogich kapłanów. Wielki kryzys jest tutaj, teraz, nad moimi dziećmi i będzie to największe prześladowanie przeciwko wiernemu ludowi mojego syna, które rozszerzy się na cały świat. Moi drodzy kapłani muszą być obrońcami trzody, która została im powierzona, muszą głosić prawdę, którą mój syn przekazał w pismach świętych, jak również w eksplikacji podanej poprzez te wezwania, aby jego lud został zbawiony. Modlitwa jest pogardzana. Nie jest ona już częścią człowieka. Nie czujecie, że jest ona potrzebna w waszym życiu. Uważacie, że modlitwa nie jest potrzebna, ponieważ diabeł zastępuje tę potrzebę w człowieku grzechem, rzeczami przyziemnymi, które stają się dla grzesznika tak niezbędne jak powietrze. Umiłowane dzieci. Klęski zdarzają się z większą siłą i większą ciągłością, tak bardzo, że jeden naród nie będzie w stanie pomóc drugiemu narodowi. Budzą się wulkany, natura nie uznaje człowieka, który nie działa w zgodzie z boską wolą.
Podział będzie bardziej widoczny w społeczeństwach, w rodzinach, w grupach i między braćmi z powodu nieprzestrzegania przykazań, sakramentów, miłowania się jak bracia, szanowania się nawzajem. Człowiek pragnie narzucić się swoim braciom, a to prowadzi do rozruchów. Jedynym, który ma prawdę o tym wszystkim, jest mój syn. Każdy inny, kto myśli, że posiada prawdę, nie posiada jej, lecz żyje w ułudzie diabła. Dzieci, nie zapominajcie, że prawdziwy chrześcijanin nie żyje swoją wiarą sam, ale z innymi braćmi, ze swoimi rówieśnikami. Dzieci. Ludzkość cierpi na poważną chorobę, tę samą, która wykończyła Sodomę i Gomorę, deprawację. Bunt przeciwko Bożym mandatom, bluźnierstwo, świętokradztwo, kłamstwo, czyny przestępcze wobec bezbronnych, wszystko to są znaki złego opętania stworzeń, które żyją ulegając grzechowi, nieposłuszeństwu i odrzuceniu Boga. Dzieci, jesteście wolne. Każdy chrześcijanin, który żyje tak, jak tego wymaga mój syn, jest wolny, prawdziwie wolny, poprzez codzienne doskonalenie siebie i poszukiwanie dobra wspólnego jako znaków czystego i szczerego serca, z którego pochodzą tylko dobre uczynki i działania. Umiłowane dzieci, rozpoznajcie zło, rozpoznajcie je, gdy staje przed wami. W tej chwili mój syn krwawi z powodu hipokryzji swojego ludu, istot, które nie chcą się nawrócić, które odmawiają pokuty, które nie chcą się zreformować i szukają zła dla swoich braci, szkalując, oczerniając i krytykując, trucizna, którą powoli diabeł wpaja w dusze ludzkich stworzeń, aż bierze je w posiadanie. Nie idźcie dalej bez patrzenia w górę. Znaki nie ustaną, tak jak nie ustanie oczyszczanie Kościoła. Umiłowani, błagam was, módlcie się za Chile. Trwa oczyszczanie tej umiłowanej ziemi, gdzie się przedstawiłam i zostałam odtrącona. Umiłowane dzieci, módlcie się za Kostarykę, ziemia się zatrzęsie, uśpione wulkany zaskoczą. Umiłowane dzieci, módlcie się za Japonię, ona będzie płakać. Módlcie się za Argentynę, będzie żyła chwilami bólu. Umiłowani moi. Oceany poruszą się wdzierając się na lądy, zmywając grzechy, które człowiek wylał na ziemię. Słońce przygaśnie i moje dzieci będą zaskoczone. Nic w naturze już nigdy nie będzie takie jak w przeszłości. Moje ukochane dzieci.
Każde z was musi ze szczerością dobrze przyjrzeć się sobie, abyście mogli walczyć z tym ludzkim ego, które kłania się złu. Słuchajcie mnie. Dzieci, nie odmawiajcie słuchania mnie. Pragnę was zaprowadzić do Zbawiciela, oddalając was od złej drogi, na której żyje większość moich dzieci. Drogi mojego Syna są nieprzeniknione i nieskończone, Jego miłosierdzie jest nieskończone dla tych, którzy przychodzą do Niego z pokornym i skruszonym sercem. Nie pomniejszajcie Jego sprawiedliwości, człowiek przyciąga ją swoimi złymi uczynkami. Bądźcie wierni moi synowie i moje córki. Będę cię prowadzić z moją matczyną miłością. Będę cię podtrzymywać jak twoja matka. Podniosę cię, gdy upadniesz. Dam ci wodę żywą, nakarmię cię. Nauczę was drogi prawdy i wypędzę diabła. Okryję was moim płaszczem. Ludzie mojego syna, bójcie się tylko tego, aby go nie obrazić. Wierni mego syna nigdy nie zostaną opuszczeni. Moje matczyne serce jest drogą światła dla ludzkości. Przyjdźcie do mnie, wstawiam się przed moim synem, bo was kocham. Dla każdego moje błogosławieństwo jest światłem zbawienia, kocham was, Mama Maryja.